Powiesz mi, jedni mają szczęście, drudzy mają pecha, a ja Ci powiem nic bardziej mylnego i dzisiaj Ci to udowodnię.
That it's been played and so it's a game. That it's been played and so
Przez najbliższe 4 tygodnie wezmę pod lupę pojęcie szczęście. Kilka miesięcy temu przeczytałam książkę Kod Szczęścia autorstwa Richarda Wisemana. Opisuje ona ośmioletnie badania, które zostały przeprowadzone nad setkami osób. Dzięki tym badaniom w końcu Richard mógł stworzyć profil pechowca i szczęściarza. Pomiędzy jednymi a drugimi są 4 znaczące różnice. Tak właśnie powstały prawa szczęścia. Tym samym autor udowodnił, że nie jesteśmy skazani na własny, marny los, wieczne porażki. Co więcej, sami będziemy mogli świadomie kreować własne szczęście. Dziś poznacie pierwsze prawo, które brzmi: wykorzystuj przypadkowe okazje jak najlepiej. Co się okazało w badaniach? Pechowcy i szczęściarze zdecydowanie zupełnie inaczej interpretują i wykorzystują przypadkowe okazje. Ci, którzy są szczęściarzami, jak możesz się domyślić, wykazują każdą jedną możliwość ku temu, żeby stworzyć we własnym życiu lepsze warunki do funkcjonowania, wykorzystać tą okazję, która się nadarzyła i dzięki temu polepszyć swoje życie. Za chwilę opowiem Wam o moim eksperymencie, który robię, ale zanim do tego dojdę, chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o tym, że nigdy, absolutnie nigdy nie dajcie się zwieść temu, że ktoś mówi: a, ja mam takie szczęście, to tylko szczęście. Zawsze zadawajcie szczegółowe pytania temu niby szczęściarzowi, który mówi, że a, to tylko i wyłącznie szczęście, tak, ja już mam życie, wiesz, tam szczęście, no co ty, to szczęście, Szybko zadawajcie szczegółowe pytania, jak to się stało, że właśnie masz teraz w swoich rękach nagrodę, jak to się stało, że wkręciłeś się w taką robotę, jak to się stało, że pojechałeś tam, jak to się stało, że spotkałeś się z nim. I zobaczycie, że za tymi spotkaniami, wyjazdami, nagrodami całkowicie jest ogromna i wielka droga, może nawet nie wielka, ale jest jakaś droga, którą trzeba było pokonać, żeby z tego punktu A do tego punktu B się znaleźć. I to niestety nie jest szczęście. To są prawdziwe reguły, to są prawdziwe zasady i to są prawdziwe działania, które trzeba podjąć, żeby się przybliżyć do swojego szczęścia. A teraz zapraszam Was do mojego eksperymentu. Bardzo utkwił mi przypadek kobiety, która wygrywała notorycznie w konkursach. Kobieta powiedziała, że tak, owszem, wygrywa w konkursach, jednak co miesiąc wysyła setki zgłoszeń do wzięcia udziału w konkursach. I tutaj rachunek jest prosty, to wcale nie jest przypadkowe szczęście. Jeżeli włożysz w coś dużo energii i faktycznie wyślesz tych zgłoszeń albo dziesiątki, jest dużo większa szansa na to, że wygrasz. Kolejne przypadki były związane z tym, że ktoś zdobył świetną pracę. Spotkał jakiegoś biznesmena, zamienił z nim kilka słów, powiedział, że chce z nim wejść w biznesy i zapytał, czy ma jakąś pozycję otwartą. Jeszcze inna osoba świętowała urodziny swojej koleżanki w klubie. Ktoś podszedł do niej i zapytał, czy chciałaby wziąć udział w castingu do banku twarzy i brać udział później w kolejnych reklamowych bądź filmowych realizacjach. Zgodziła się, wzięła udział w castingu, poszła na pierwszy casting, wygrała go, poszła na kolejne i tak wkręciła się w statystowanie w serialach. Można takich przypadków tutaj wymieniać naprawdę mnóstwo, ale jak zauważasz, co jest jednym mianownikiem właśnie w tych wszystkich przypadkach, to to, że jest dana okazja i te osoby tą okazję wykorzystują. Nie siedzą, nie zamykają się na nią, nie odcinają się na nią, ale biorą czynny udział, biorą kroki, podejmują działania do tego, żeby jednak sprzyjać swojemu szczęściu. Kilka historii było z książki, jedna historia była moja. Moją historią była opowieść o tym, że dziewczyna poszła świętować urodziny ze swoją koleżanką, była skastingowana, trafiła do banku twarzy i wzięła później udział w realizacjach telewizyjnych. Tak, siedzę tutaj przed Wami. Jak najbardziej statystowałam w serialach, możecie w tym momencie widzieć różnego typu moje charakteryzacje z rzutu ekranów odcinków, w których brałam czynny udział. Jak najbardziej to jestem ja, nawet ta w peruce, to ja w rudej peruce to też jestem ja. Zgadza się w zależności od tego, jaki miałam makijaż, jaką miałam zrobioną fryzurę, mój wizerunek kompletnie się zmieniał i w sumie w TVN miałam później przydomek, przyszedł kameleon. Taka jest pokrótce moja historia. Jak widzicie, wykorzystałam daną szansę, zostałam skastingowana, później przygotowywałam się do różnych castingów w momencie, jeżeli tutaj już była walka o rolę w odcinku i dalej na planie też dawałam z siebie wszystko. Poskutkowało to tym, że wkręciłam się później i zaczęłam pracować dla agencji, która poszukiwała właśnie statystów dla produkcji TVN-owskich. To jest moja historia, jak widzicie, to nie było szczęście. Ja faktycznie wykorzystałam daną możliwość do tego, żeby swojemu szczęściu pomóc. Specjalnie mówię o konkursach po tym, jak przedstawiłam Wam swoją historię o moim aktorstwie, dlatego że to jest tak niesamowicie powiązane z tym i tak narzucają mi się dwie rzeczy, które są ekstremalnie ważne do tego, żebyś wygrywała konkurs, w którym bierzesz udział, że teraz, zanim powiem, co wygrałam i w których konkursach brałam udział, to powiem Ci, co zrobić, żeby wygrać konkurs. Są dwie pierwsze zasady. Pierwsze, weź udział w konkursie. Wiele osób po prostu nigdy nie wysyła swojego zgłoszenia, bo obawia się, że nigdy nie zostanie wybranym. Bzdura. Pomóż swojemu szczęściu przez zgłoszenie się. Druga rzecz, nie wysyłaj nigdy standardowych odpowiedzi. Jeżeli cokolwiek przychodzi Ci do głowy, nigdy nie pisz tego jako swoją odpowiedź finałową. Poczekaj kilka minut, nawet daj sobie godzinę i pomyśl o tym, co może kogoś zaskoczyć, co może być niestandardowe i taką odpowiedź wyślij.
I dzięki, sądzę nawet na 100%, że wygrałam w jednym konkursie, dlatego że zaskoczyłam swoją odpowiedzią. Widziałam uczestników innych odpowiedzi i pokrywały się one w 90%. Tylko i wyłącznie 10% było tymi odpowiedziami jakimiś nowatorskimi. Ktoś po prostu przy nich troszeczkę pogłówkował, a nie napisał pierwszą myśl, która przyszła mu na myśl. Pierwszy pomysł, jaki przyszedł mu na myśl, bo nie było masło maślane. Dobra, przechodzimy w takim razie do samej części konkursowej, stricte odnoszącej się do mojej osoby. Pytanie, w ilu Mary wzięłaś udział w konkursach? Wzięłam udział w 4 konkursach. W ilu konkursach wygrałaś? Wygrałam w 2 konkursach, 2 kolejne jeszcze się nie zakończyły i czekam po prostu na ich wyniki. Pierwszy z konkursów, w którym wzięłam udział, to było opisz, co dla Ciebie oznacza wiosenna skóra, czy coś w tym stylu. I co wygrałam? Wygrałam te oto 3 rzeczy, taki oto zestaw z Vichy. W drugim konkursie do wygrania była szczoteczka Oral-B. Jak widzicie, jest ona w moich rękach, więc konkurs wygrałam. W trzecim konkursie do wygrania jest Xperia Z dwójeczka. Na razie jeszcze czekam na wyniki, zobaczymy, czy wygrałam. To trzeba było nakręcić krótki filmik właśnie tą komórką z ulicy Chmielnej. Niestety nie mogę Wam pokazać całego filmu, który bierze udział w konkursie. Pokażę Wam natomiast swój ulubiony moment i swój ulubiony fragment w całości.
That has been played and so it's a game. That has been played and so.
Jeżeli mielibyście problem i nie wiedzielibyście, na kogo zagłosować, to posłuchajcie, co mają do powiedzenia przyjezdni.
Please vote for Mary!
Thank you very much.
Please vote for Mary!
Czwarty konkurs, w którym biorę udział. Nagroda po prostu nie mieści mi się w głowie. 25 tysięcy można wygrać sprzęt. Sprzęt, dzięki któremu nowa twarz polskiego YouTube'a będzie mogła kręcić filmy wysokiej jakości na swój kanał. Dokładnie tak wzięłam udział w konkursie Hoop Coli, który był teraz nagłośniony przez wielkie gwiazdy polskiego YouTube'a. I udało mi się zakwalifikować do kolejnego etapu, w którym właśnie Wy będziecie decydowali o tym, kto zostanie nową twarzą polskiego YouTube'a. I mam nadzieję, że oddacie głosy na mnie. Ja już się nie mogę doczekać i w końcu może moja kamera nie będzie się włączała co 10 minut, a ja co 10 minut nie będę musiała ją wkładać do lodówki, żeby się schłodziła i dokończyć film dalej. Po ogłoszeniu zwycięskich wyników etapu pierwszego Paulina Mikuła z programu Mówiąc Inaczej zadała mi pytanie, czy spodziewałam się, że wygram. Odpowiedziałam zgodnie z prawdą, że tak. Dlaczego? Dlatego, że właśnie zastosowałam te dwie zasady, o których Ci na samym początku mówiłam. Grając i biorąc udział w konkursach, musisz pamiętać, że zgłosić się, zgłosiłam się i dwa, przygotować coś niestandardowego. Ja w sumie, tak na dobrą sprawę, Do ostatniej sekundy nie byłam w 100% pewna, co ja chcę zrobić w tym pokoju castingowym i co zaprezentować przed jury. Stało się tak, a nie inaczej. Z samego jakby występu w środku jestem zadowolona. Może później z tych właśnie offsetowych nagrań związanych już z pytaniami odnośnie całego konkursu trochę mniej, ale z samego występu przed jury wyszło fajnie, wyszło śmiesznie, wyszło inaczej. Co chcę w dzisiejszym filmie, żeby było zapamiętane, nie moje nagrody, nie też moje udziały w konkursach, ale chciałabym, żebyście zapamiętały, że nie ma czegoś takiego jak niemożliwość. I nie ma czegoś takiego też, jak ktoś by próbował wam wmówić, że a, ja to jestem szczęściarem, mi się to powiodło, Sami możecie zauważyć na podstawie tych czterech różnych historii, że no to nie było szczęście samo w sobie, to się samo nie wydarzyło. Ja po prostu wzięłam czynny udział w takim, w takim, w takim działaniu, w takim, w takiej i w takiej okoliczności i wykorzystałam swoją szansę. Zachęcam Was strasznie, wykorzystujcie możliwości, wykorzystujcie wszelkiego typu najdrobniejsze okazje do tego, żeby w coś się wkręcić i żeby wziąć udział czynny w tym i pomóc swojemu szczęściu.
Wykorzystuj możliwości!
Spotykajcie się z nowymi ludźmi, sprawdzajcie, co dzieje się w waszym mieście, jeżeli wasze miasto jest małe. Sprawdźcie, co dzieje się w większym mieście koło was. Również bierzcie udział w konkursach i tak zdaję sobie sprawę, kanapa jest naprawdę przyjemnym miejscem do spędzenia swojego czasu, ale tutaj się nic nie dzieje, trochę wieje nudą. Trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu, zderzyć się z nową rzeczywistością, wkręcić w nowe rzeczy. Do zobaczenia w przyszłym filmie, na razie, pa pa!